Wyobraź sobie spokojną noc nad jeziorem. Cisza, ognisko, śmiech dzieci. A teraz wyobraź sobie, że ta noc kończy się tragedią, która zmienia życie dziesiątek osób. Co wydarzyło się na obozie harcerskim w Wilczu? Czy zawiodła rutyna, procedury, a może zdrowy rozsądek? Wszystko rozegrało się nad jeziorem Ośno, w niewielkiej miejscowości Wilcze, w powiecie wolsztyńskim. 15-letni Dominik próbował zdobyć sprawność harcerską, której celem było przepłynięcie jeziora i rozpalenie ogniska na drugim brzegu. Wydaje się niewinne. Niestety w pewnym momencie chłopak zniknął pod wodą. Nad ranem strażacy nurkowie wydobyli jego ciało. Na obozie przebywało ponad 70 dzieci. Organizował go Okręg Dolnośląski ZHR. Po tragedii zatrzymano dwie osoby: opiekuna i ratownika wodnego. Związek Harcerstwa Rzeczypospolitej wydał oficjalne oświadczenie, w którym wyraził głęboki żal i ogłosił żałobę. ZHR podkreślił, że harcerskie sprawności są zawsze dopasowane do możliwości uczestników i zgodne z zasadami bezpieczeństwa. Ale jednocześnie przyznał, że w tym przypadku mogło dojść do ich naruszenia. Organizacja poinformowała, że wszystkie służby zostały powiadomione natychmiast. Rodzice dzieci uczestniczących w obozie otrzymali wsparcie psychologiczne, podobnie jak kadra. Na miejscu działa specjalny zespół pomocowy. ZHR zapewnia, że każdego roku organizuje około 300 obozów, które są zatwierdzane i kontrolowane zgodnie z przepisami państwowymi i wewnętrznymi. Ale ta tragedia zadaje pytanie, które musimy sobie zadać wszyscy. Czy ambicje nie przesłaniają czasem rozsądku? Czy rutyna nie sprawia, że zapominamy o podstawach bezpieczeństwa? Jeśli uważasz, że takie tematy są ważne, zostaw suba, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Dzięki, że oglądałeś do końca.